Witam. Nazywam się Dmitry Tsybulev i jestem dyrektorem firmy de-wash. Teraz nasza firma aktywnie buduje pod klucz myjnie samoobsługowe w całej Europie, a także modernizuje istniejące myjnie w celu zwiększenia przepływu klientów, ponieważ oferujemy podejście jakościowe. W tej chwili rozpoczęliśmy budowę kolejnej myjni samoobsługowej w Polsce, wkrótce będziemy gotowi zaprosić Państwa na jej otwarcie. Nasza firma posiada dziesięcioletnie doświadczenie, dzięki czemu otrzymacie Państwo indywidualne podejście do każdego zlecenia. Wiemy, jak podnieść atrakcyjność Twojego biznesu, myjni samoobsługowej. Jesteśmy gotowi przedstawić Ci biznesplan myjni samoobsługowej, okres zwrotu i realny zysk. U nas otrzymujesz unikalną technologię, dzięki której wyprzedzisz wszystkich konkurentów. Oferujemy urządzenia do bezdotykowego mycia samochodów od 6000 euro za stanowisko, bardzo wysokiej jakości producenta, Włochy. Nasza firma zapewnia elastyczny system cenowy, który pozwala wybrać opcję dla Twojego budżetu. Tylko na naszych myjniach samoobsługowych mają Państwo unikalną możliwość mycia samochodu bezdotykowo. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, zadzwoń do mnie, a ja powiem Ci, dlaczego powinieneś wybrać de-wash. Pozdrawiam, Dmitry Tsybulev i de-wash.